Dostałem propozycję walki z jedną osobą w fejmie za totalnie rekordową stawkę. Za pojebaną stawkę. Za parokrotność tego, za ile biłem się aktualnie. I odmówiłem. Tylko dlatego, i odpowiedziałem teraz włodarzowi, że mnie można wynająć, ale nie można mnie kupić, bo ja nie sprzedam swoich wartości. I nie będę się bił z kimś, z kim nie chcę mieć żadnego kontaktu. Możecie się domyślić, o kogo chodzi. I przysięgam, stawka była rekordowa, stawka była na tyle zaporowa, że dostałem więcej pieniędzy niż Sergiusz za swoją walkę. Dostałem ofertę większych pieniędzy.
Takich rzeczy się nie powinno pisać na Twitterze.
Niemniej jednak Isamu mówi, że bardzo cię lubi i nic nie ma do tej sytuacji.
Ja też do niego nic nie mam, dlatego się mega zdziwiłam w ogóle, że tak tam to...
Tak, bo on się nie odnosił do ciebie, tylko z tego co wiem do zupełnie innej osoby i
Do jakiejś innej dziewczyny. Mhm.
Nie powiem z kim, ale możecie się domyśleć. I przysięgam, była to sporo wyższa stawka wstępnie, wiadomo, nie było na papierze, była to rozmowa. Była to wyższa stawka niż stawka Sergiusza. Była to dla mnie pojebana stawka.
ogólnie do tej pracy.
No.
Jednakże tu już odchodząc od tematu Isamu, pytanie jest takie, że kiedy Mrs. Honey się od tego totalnie odcina, ty jednak w jakiś sposób próbujesz pokazać, że to nie jest, nie wiem, to ja tak przynajmniej to rozumiem.
Ojejku. Ja po prostu nie chcę tutaj
Możliwe? No dziwo właśnie, dziwo możliwe.
obrażać osób, które to wykonują, bo nie uważam, że to jest okej, tyle.
Też mnie to zdziwiło.
Żeby kogoś wyzywać za to, co robi, za pracę, która nikogo nie krzywdzi.
Okej, tylko ja się zastanawiam nad tym, czy właśnie jak ty, będąc idolem dla młodych dziewczyn, w jakiś sposób niechcący nie przyczynisz się do tego, że te dziewczyny zajmując się tą pracą nie będą myślały, że nie, no to jest złe, nie powinnam tego robić, tylko pomyślą, a Natsu mówi, że no to nie jest to samo co prostytucja, więc nie ma takiego problemu.
Mhm.
Czy podam widełki kwoty? Między 500 tysięcy a 1 000 000 złotych. Tylko mówię, nie było to na papierze, nie dostałem papieru, powiedzieli mi hej, podpisz, tylko była to wstępna rozmowa i wstępna mowa o kwocie, którą jesteśmy w stanie wynegocjować przy takim pojedynku. I mimo, że dla mnie są to totalnie zaporowe pieniądze, jest to wielokrotność tego, za ile biłem się aktualnie, to i tak odrzuciłem, bo uważam, że... Mówię to szczerze, możecie stwierdzić, że pierdolę głupoty, żeby się podlizać, ale ja uważam, tak jak w piosence, którą puściłem, że pieniądze nie są jedyną wartością w życiu i co z tego, że masz pieniądze, jak jesteś kurwą. I może ludzie nie twierdziliby, że jestem kurwą, ale ja patrząc sobie w lusterko widziałbym kurwę. Widziałbym zwykłego śmiecia, który za srebrniki sprzedał wartości, więc ja bym tego nie zrobił.
Ale tutaj próbujesz strasznie nakierować to tak, że ja próbuję tutaj to jakoś znormalizować.
Nie, ja ci zadaję pytania.
To nie jest tak, że ja próbuję to znormalizować, bo też nie, bo tak jak powiedziałam na samym początku,
A dużo osób mówiło mi z mojego otoczenia, że nie mam racji, że zajebiste pieniądze, żebym wychodził. No ale ja mam inne spostrzeżenia w tej kwestii. Domyślam się, że dużo osób podziela zdanie tamtych kolegów i twierdzą, że takich pieniędzy się nie odmawia i że byłoby to fajne i ciekawe. No ale ja w innych kategoriach postrzegam takie rzeczy. Jakby kłóci się to z tym, w jaki sposób mi został przedstawiony świat przez rodzinę i tyle. Zresztą ta propozycja padła w W towarzystwie mojej mamy między innymi.
Powiedziałam, że nie uważam, że to jest dobry sposób na zarobek.
Tak, powiedziałaś.
I tak samo nie zrobiłabym tego drugi raz i tego się trzymam, ale dalej się będę tego trzymać, że nie powinniśmy tych osób wyzywać i szkalować.
Okej, po prostu widzę dużą różnicę między tym, co mówi Mrs.
Tyle.
Honey, która kompletnie pokazuje, że tak nie może być, ani ty jednak robisz troszeczkę inaczej.
Jasne. No okej. Mhm.
A dla ciebie, Lexi, które podejście jest bliższe? To, co robi i mówi Mrs. Honey, czy to, co robi i mówi Maja Staśko? Bo widzę ogromną różnicę, tak jakby były to dwa przeciwległe światy.
Ja jakoś nie przysłuchuję, można tak powiedzieć, przysłuchuję im się.